Hej, witajcie! Dziś w trochę niestandardowym miejscu, ale to jest spowodowane moim wyjazdem, o którym pewnie jeszcze będziecie wiele słyszeć. Także mam nadzieję, że pojawi się jeszcze więcej fajniejszych filmów z tego miejsca, ale o tym w przyszłości. Witam Was w mojej nowej serii na kanale, o której już myślałem jakiś czas temu, ale jakoś tak nie miałem za bardzo czasu, żeby ją zrealizować. Nie wiem, jakoś tak czasu nie było. Zresztą, jak widzieliście, było bardzo mało filmów na kanale, ale no brak czasu równa się brakowi filmów. Wiecie, o co chodzi. Ale nie przedłużajmy więcej, tylko przejdźmy do wiadomości, które chciałbym z wami dzisiaj omówić. Microsoft wraz z wydaniem nowej wersji Windowsa wchodzi powoli w dwudziesty pierwszy wiek. Pewnie zapytacie się dlaczego. Otóż, no przecież Windows dziesięć wygląda całkiem nowocześnie, nie ma tam jakichś większych problemów z wyglądem czy z dziwnym U I. Okazuje się jednak, że nie do końca, ponieważ dalej w Shell trzydzieści dwa możemy znaleźć ikonki z Windowsa dziewięćdziesiąt pięć czy Windowsa X P. Jest to o tyle śmieszne i zabawne, że no kurczę, te ikonki już są tutaj w tym pliku od tylu lat i na dobrą sprawę nikt się nawet nimi za bardzo nie zainteresował, co przekłada się na to, że Microsoft jakoś specjalnie nie przykłada wagi do tego, co ma w swoim systemie, no ale wciąż to dalej istnieje. Ale co z tym dokładnie? Microsoft w nowej wersji dwadzieścia H jeden postanowił, że tych ikonek się pozbędzie na rzecz nowych, nowoczesnych ikonek, które mają zawitać w nowej wersji systemu. Wyglądać będą one następująco, no i myślę, że będą to jakkolwiek spójne ikonki z tym, co mamy aktualnie. Tym bardziej, że nowe ikonki folderów pojawiły się już jakiś czas temu w wersji dwadzieścia H dwa w menu Start. Zresztą nowa aktualizacja już jest za rogiem, a co jeszcze w niej wejdzie? Jak wiadomo, Microsoft zmienił trochę taktykę i teraz nowe wydania, nowe jakieś większe feature'y będą się pojawiać w tej jesiennej aktualizacji, czyli w dwadzieścia jeden H dwa, a w dwadzieścia jeden H jeden ma się pojawić no bardzo mało rzeczy. Między innymi będzie to to, że można teraz używać zewnętrznej kamery jako uwierzytelniania Windows Hello do na przykład zalogowania się do systemu. Kolejną z takich zmian ma być poprawiony moduł Windows Defender, który ma za zadaniu zoptymalizować skanowanie plików, co przełoży się oczywiście na optymalizację samego systemu. Trzecią z głośniejszych rzeczy ma być usprawnienie W M I, zarządzającego zasobami komputera. Ma zostać to zoptymalizowane właśnie, żeby pracowało się nam lepiej, szybciej i ogólnie lepiej, bo jak wiadomo teraz mamy pracę zdalną, co przekłada się jednak na to, że wypadałoby, żeby ten system działał po prostu sprawniej. Nieciekawie natomiast dzieje się na rynku komunikatorów. Znany komunikator WhatsApp, często chwalący się tym, jaki on nie jest to prywatny, Okazuje się, że nie jest taki prywatny, jak wszystkim się wydaje. Już jakiś czas temu było o tym dość głośno, ponieważ iOS wypuścił nową aktualizację sklepu, która pokazywała, czego dokładnie aplikacja wymaga od użytkownika i jakie dane zbiera. Dziś natomiast nie o tym, ponieważ to już było rozdmuchane. Jak donosi Niebezpiecznik, istnieje strona internetowa, na której można sprawdzić, czy dana osoba jest aktualnie dostępna i jaki ma status na WhatsAppie. Mało tego, z tych informacji możemy jeszcze wyczytać nasze zdjęcie profilowe i wiele, wiele innych informacji. Ale co jest w tym takiego niebezpiecznego? No głównie to, że dzięki temu, w jaki aktualnie mamy status, możemy mniej więcej wyszacować e, siatkę znajomych, z którymi możemy aktualnie rozmawiać, co no, może się przekładać na jakieś większe niebezpieczeństwa w przyszłości. Natomiast z drugiej strony mamy Signala, który chciał dać Facebookowi takiego psztyczka w nos. Skorzystał on bowiem z technologii, jaką dostarcza sam Facebook, ponieważ na Instagramie rozpoczął kampanię marketingową, która miała na celu pokazanie użytkownikom, w jaki sposób dobierane są reklamy właśnie do odbiorców. Sama reklama pokazywała użytkownikom, jakie treści oni sami wyszukują, jakie treści mają się im pojawiać, na podstawie tego na przykład gdzie mieszkają, jakiej muzyki słuchają i tego typu rzeczy. Dochodziło do tak absurdalnych rzeczy, że pokazywało ci dosłownie reklamę, że ta reklama wyświetliła się dlatego, że szukałeś ostatnio takich i takich informacji. Część użytkowników no, <laughs> zareagowała na to śmiechem, no bo jednak to jest całkiem fajna promocja dla Signala. Ale z drugiej strony, czy to nie pokazuje za bardzo, w jaki sposób no, wszystkie aplikacje naruszają naszą prywatność? Myślę, że trochę tak. I no, nie wygląda to zbyt fajnie. Ogólnie cała akcja nie wyszła do końca tak, jak Signal przewidywał, dlatego no, całe reklamy już jakby zostały zdjęte. Ciekawie też dzieje się na rynku kart graficznych. Oczywiście do teraz kart graficznych za bardzo nie ma dostępnych, no bo wiadomo, kryptowaluty, tutaj jeszcze problemy z zasobami i no tak ciężko dostać w tym momencie kartę graficzną. Ale świat obiegła informacja, że w jednym ze sklepów internetowych można już sprawdzić informacje na temat trzydzieści osiemdziesiąt Ti. Nie jest to niczym dziwnym, ponieważ podobna sytuacja była przy premierze, przed premierą R T X-ów trzydzieści sześćdziesiąt. Jednakże zatrważająca okazuje się w tym przypadku cena. Cena nowego układu ma wynosić aż trzy tysiące pięćset dolarów, co w przeliczeniu na nasze polskie złotówki daje nam około trzynastu tysięcy złotych. Jest to dość duża cena jak za kartę graficzną, jednak w przypadku poprzednich kart trzydzieści dziewięćdziesiąt no cena ta była usprawiedliwiona, bo była to karta dla stricte określonych twórców. Jednakże no trzydzieści osiemdziesiąt No jest to raczej produkt dla graczy, którzy chcą jak największą wydajność i trzynaście tysięcy złotych wydaje się dość trochę horrendalną ceną jak za taki układ. Za to A M D nie stoi w miejscu. Kiedy karty nadal nie są dostępne, to mamy doniesienia o nowych układach, które właśnie firma Czerwonych ma nam zaprezentować. Nowe układy z serii siedem tysięcy mają być aż trzy razy szybsze od poprzedników. Wydaje się być to bardzo ciekawe, ponieważ aktualne układy już są bardzo szybkie i czasami sześć tysięcy dziewięćset X T potrafi nawet przegonić co po niektóre układy Nvidii. Także zapowiada się całkiem ciekawa walka. Procesory graficzne mają zostać zaprojektowane w pięcionanometrowej litografii, co będzie się przekładać na o wiele niższe rachunki prądu, no bo wiadomo, jednak niższa litografia przekłada się na niższe zużycie energii. Sam jestem aż ciekaw, jak to wyjdzie, ponieważ no fajnie by było, jakby coś się w końcu zadziało na tym rynku i zobaczymy, czy czerwoni przegonią zielonych. Kto wie. Z drugiej strony pojawia się też Intel, który ma zaprezentować nowe układy kart graficznych dla graczy. I jeżeli słyszycie Intel i karty graficzne, no to wydaje się to trochę dziwne, no bo jednak firma ta była bardziej znana z procesorów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, bo zawsze to jest całkiem fajna opcja dla konsumenta, bo im więcej firm, tym więcej mamy wyboru. Ale muszę wam powiedzieć, że A M D też nieźle się wycwaniło. Ostatnio A M D zrobiło taki trochę Intel moment i to przełożyło się całkiem niefajnie, ponieważ okazuje się, że A M D zabrania producentom płyt głównych aktualizowania BIOSów, tak aby te wspierały nowe procesory z serii pięć tysięcy. Wiadomo, oczywiście te płyty nie będą wspierały nowych feature'ów, takich jak tam chociażby P C I Express, e, czwartej generacji, ale jednak same procesory mogłyby po prostu działać na tych płytach głównych, co dla niektórych użytkowników byłoby fajną opcją, ze względu na to, że mogliby po prostu zupgrade'ować sam procesor, a nie płytę główną. Śmierdzi mi to trochę Intelem i zagrywką z czasów, kiedy mieli socket jedenaście pięćdziesiąt jeden, ponieważ wtedy twierdzili, że na przykład siódma generacja procesorów nie zadziała z płytą główną na szóstą generację procesorów. Jak później okazało się, wystarczyło szybko spatchować BIOS i na płycie z szóstej generacji śmigały bezproblemowo procesory jak z siódmej, ósmej i czasami nawet dziewiątej generacji. Fakt faktem, nie było to dosyć dobre, ale dało się, więc myślę, że jeżeli jakaś firma produkująca płyty główne jakby postarałaby się i dopracowała ten BIOS, to działałoby to o wiele lepiej. Z dzisiejszych informacji to na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i skomentować film, ponieważ dość często udzielam się również w sekcji komentarzy. Powiedzcie, czy taka forma serii Wam się podoba, ponieważ wydaje mi się, że to jest całkiem fajna opcja, a dzięki temu filmy mogłyby pojawiać się po prostu częściej. Oczywiście sekcja komentarzy jest Wasza, więc zachęcam do komentowania. Ja na razie z Wami się żegnam. Mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć!